Siemanko, jestem Maksym, jesteśmy na kanale Fabryki Siły. Moi drodzy, dzisiaj pokażę Wam, jak trenować na placu do street workout. Zapraszam. Prawdopodobnie spacerując lub biegając w swoim mieście mogliście zauważyć taką konstrukcję. Jest to tak zwany Street Workout Park. Jest to idealne miejsce, aby wykonać trening z ciężarem własnego ciała. Wręcz nawet powiem, że jest to bardzo dobra alternatywa dla siłowni. Dla przykładu znajdują się tutaj drążki o różnych wysokościach, nie bez powodu. Jest to idealny przyrząd, aby wzmocnić nasze plecy, bicepsy, chwyt, brzuch. Oczywiście w tym miejscu nie mogło zabraknąć poręczy równoległych, tak zwanych dipów. Jest to idealny przyrząd, aby wzmocnić naszą klatkę piersiową, barki, tricepsy i oczywiście brzuch. Bardzo często podobne parki są wyłożone specjalnym tworzywem sztucznym, na którym jesteśmy w stanie komfortowo wykonywać różnego rodzaju ćwiczenia z ciężarem własnego ciała, na przykład pompki, przysiady lub ćwiczenia na korpus. Na takim placu oczywiście nie może zabraknąć drabinki gimnastycznej, na której oprócz tego, że będziemy wzmacniali korpus, to jeszcze można wykonać spektakularną figurę, jaką jest ludzka flaga. A już w kolejnych materiałach pokażemy Wam poprawne techniki w ćwiczeniach podstawowych kalistenicznych. Moi drodzy, zachęcam bardzo serdecznie każdego do odwiedzenia takiego miejsca, niezależnie od poziomu zaawansowania. Jestem przekonany, że osoby z dłuższym doświadczeniem na placach street workoutu pomogą Wam w treningach. Serdecznie zapraszam do obserwacji kanału Fabryki Siły, więc zostaw subskrypcję oraz wciśnij dzwoneczek, a ja z Wami się żegnam, do zobaczenia na kolejnym materiale.